Przyjechałam chyba. Czuję, że muszę ją szybciutko ubrać.
No to zapraszam was na górę, dziewczyny.
Dopadł cię ból brzucha? Nospa Max uwalnia się już w dziesięć minut i usuwa ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Do szkoły like a boss! W Kauflandzie od poniedziałku do środy wszystkie plecaki do dwudziestu pięciu procent taniej. Korzystaj z dużego wyboru artykułów szkolnych w naszych marketach. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Chcesz poznać moją historię? Moje życie bywa dość wymagające. Dla mnie i dla moich włosów. Dlatego musimy pozostać silne.
Nowe szampony Schwarzkopf Gliss skutecznie oczyszczają, a ulepszone formuły wzmacniają strukturę włosów. Dla stu procent mocniejszych włosów. Bez obciążania. Nowe szampony Schwarzkopf Gliss. For every you.
Hej, a co ty tu robisz?
Idę do apteki.
Do apteki? A co się dzieje?
Łapią mnie skurcze. O, ty pewnie będziesz wiedziała. Muszę kupić jakiś magnes.
Jakiś magnes może nie wystarczyć. Kup Neomag Skurcz, bo przyda ci się jeszcze potas, a dodatkowo masz też witaminę B sześć.
I to wszystko jest w tym Neomagu?
Tak, komplet składników w jednej tabletce. A do tego Neomag Skurcz jest u nas w aptece w świetnej cenie.
Super! Idę po Neomag. Dzięki za poradę.
Neomag Skurcz. Więcej niż magnes.
W Lorenz wierzymy, że wiele jest w naszych rękach. Na przykład paczka Monster Munch, dobry duszek i jazda na wielką loterię. Teraz w Monster Munch loteria z super nagrodami. Rower dobry dla ducha. Lorenz. W naszych rękach.
Co to jest? Atopowe zapalenie skóry? Reakcja alergiczna? Pokrzywka? Nie musisz się na tym znać. Wystarczy, że będziesz pamiętać, aby zastosować Maxicortan, gdy pojawi się zaczerwienienie, swędzenie czy pieczenie skóry. Maxicortan to silny lek z podwójną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan zmniejsza stan zapalny i szybko przynosi ulgę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Maxicortan, numer jeden na problemy skórne.
Żyjąc w ciągłym biegu, skupiona na innych, wiem, jak ważne są te chwile. Chwile, w których jestem sama ze sobą. A codzienna pielęgnacja w łazience to coś więcej niż dbanie o własne ciało. To czas dla mnie. To chwila, w której uczę się kochać siebie. Codziennie. Raz jeszcze.
Hejka, czemu jest tak wiele fajnych rzeczy?
Żebyś mogła je odkrywać, chować i wyjmować ponownie. Tak to wymyśliliśmy.
IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Persil.
Wow, mamusia w nowej sukience. O nie.
Nowy Persil Discs Expert Stain Removal, stworzony dla Ciebie z naszą najlepszą formułą do usuwania plam. Persil. Obietnica głębokiej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko. Przechowuj poza zasięgiem dzieci.
Dzień dobry, muszę pilnie zapisać się do dentysty.
Najwcześniej wtorek, szesnasta.
Nie wytrzymam tyle, bardzo boli mnie ząb.
Proszę kupić w aptece Rapidentin. To lek, który szybko łagodzi ból i pozwoli dotrwać do wizyty. Rapidentin nakłada się na bolący ząb.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, to pan z bólem.
Bez bólu. Zastosowałem Rapidentin.
Rapidentin. Pierwsza pomoc na ból zęba.
Pierwszy zarost. Pierwszy makijaż. Pierwsze dramaty. Czas na pierwszy Medispirant. Medispirant mineralny to skuteczna ochrona przed potem i przykrym zapachem dla dzieci i młodzieży. Zawiera bioaktywny ałun i pielęgnujący olejek bawełniany. Naturalnie najlepsze dla delikatnej skóry. Medispirant mineralny działa od pierwszego użycia. Zdaje egzamin w każdej sytuacji. Medispirant. Bez potu na dobre.
Syoss. Kiedy twój kolor włosów traci blask, wypróbuj koloryzację Syoss Intense Plex. Odżywka z innowacyjną technologią Plex chroni i wzmacnia twoje włosy od wewnątrz. Dla metalicznego blasku i intensywności koloru aż do dziesięciu tygodni. Uwolnij swój blask. Nowa koloryzacja Syoss Intense Plex.
Look how she doing that thing. Boom, bam, feeling the drum.
Żyj mocniej, bliżej, szybciej. Z T-Mobile na kartę, ale w twojej mocy jest wyłączyć się na chwilę.
Jak coś potrzebujesz na teraz, to zapłać później z Allegro Pay. Kupuj teraz i zapłać do trzydziestu dni później z Allegro Pay. Korzystaj kiedy chcesz, a my przypomnimy o spłacie. R R S O zero procent. Jak tak, to Allegro.
Odkryj moc świeżości z Silan. Świeżość Silan utrzymuje się dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni dla Ciebie i Twoich bliskich. Ciesz się eksplozją czystej świeżości. Silan. Zapach, który pokochasz.
Rano wszystko jest na nie. Wstawa.
Nie.
Rozciąga.
Nie.
A śniada?
Tak!
Nasze kiełbaski są tak lekkie, pożywne i szybkie, że każde śniadanie zamienią na śniada tak. Zacznij dzień na tak z Doliną Dobra.
Kobiety dzielą się na te, które wciąż szukają prostego sposobu, żeby mieć miękkie i gładkie pięty na długo, oraz na te, które już poznały Regenerum, regeneracyjny peeling enzymatyczny do pięt w formie rolonu. Regenerum rozpuszcza martwy naskórek, usuwając zrogowacenia i odciski bez efektu łuszczenia. Regenerum jest wygodny w użyciu i nie brudzi rąk. Peeling Regenerum to profesjonalny zabieg podologiczny, który zrobisz w domu. Regenerum. Pełna regeneracja.
Dajesz!
Dajesz!
Rozmowy o smaczkach show biznesu.
Wiecie, jak to jest na pingwinach? Jak masz spodnie w połowie kolan.
Bez tabu.
Zorientowałem się, że ja stoję od dłuższej chwili w samych przepoconych majtach i wrzeszczę tak strasznie na Kaśkę.
Zepsułeś mi święta.
I bez tajemnic.
Robert się oświadczał nawet trzy razy. Przecież to...
Nie opowiadaj o tym. Mdlałem. Naprawdę?
Rozmowy, w których głęboko patrzy się w oczy.
Potrafimy się dobrze pokłócić.
Tak, dobrze potrafimy pokłócić i potrafimy być w takiej niefajnej atmosferze.
okay.
Demakijaż.
Magda wcale nie jest no. takim świętoszkiem. Absolutnie jestem przeciwieństwem tego.
Jutro o piętnastej w Polsat Cafe.
Pan to zrobił? Tak. To jest poezja.
Kartofel U T D.
Ty, blond sieroto.
A to nasza stylistka Marta. My się znamy. Znacie się?
Z ulicy.
Prawdziwa miłość czasami ma pod górkę.
Nie jesteś w moim typie.
Za bezczelne babki.
Kto się lubi, ten się czubi. Komedia romantyczna w gwiazdorskiej obsadzie. Tomasz Karolak, Małgorzata Socha. Śniadanie do łóżka. Jutro o piętnastej trzydzieści.
Sponsorem programu jest producent leków Alantan na drobne rany i oparzenia.
Przyjmuję zgłoszenie.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus, partner ratowników wodnych.
Na program zaprasza jego sponsor, producent saturatorów Push Air, marki Daffy.